Że osteopata obraca dzieckiem. Często, często tak nawet kobiety mówią, tak, byłam u osteopaty, żeby obrócił i ja jestem w stanie zrozumieć lekarzy, że przewracają oczami i mówią kobietom, u kogo pani była, jest pani skrajnie nieodpowiedzialna, ponieważ dzieckiem obraca lekarz, więc jakbyś mogła tutaj mm, troszkę powiedzieć, o co chodzi z tym obracaniem dziecka przez osteopatę.
Mhm. Mhm. No tak. Obrót osteopatyczny to jest zupełnie, zupełnie co innego niż obrót lekarski.
Mhm.
W obrocie lekarskim obracamy dzieckiem w macicy pod K T G, U S G i przygotowaną salę cięciową, jakby się coś działo. Mm. Natomiast w obrocie osteopatycznym to jest tak, że my tworzymy przestrzeń dla dziecka. Czyli jeżeli ja rozumiem, jak wygląda fizjologia ciąży, co się powinno zadziać, żeby ta macica miała przestrzeń. Pamiętajmy, że tam nie ma pustych przestrzeni, czyli jak ta macica rośnie, musi rozepchać pewne struktury, czyli tam, no, tu są trzewia.
Mhm.
Muszą się ustawić żebra odpowiednio. Więc jeżeli ja rozumiem, co może zaburzać mm, i zmniejszać ruchomość malucha, czyli zaczynając od większego opakowania, idąc do mniejszego, no to myślę sobie, czy klatka, osierdzie, przepona, czy tu mam wystarczająco, żeby ta macica mogła pójść do góry. Czy trzewia nie dają mi zaburzeń ruchomości? Czy sama macica jako trzon nie jest napięta i nie daje na tego malucha, go tak nie opina, że on ma mniej przestrzeni. Często też trzeba zahaczyć o ten układ autonomiczny pacjentki, dlatego że one często za bardzo chcą.
Mhm.
I często jest tak, że robią wszystko i są w takim napięciu i ten maluch się nie obraca. Więc jakby my, robiąc przestrzeń, zostawiamy jakby teraz tą część dla malucha, żeby on podjął decyzję do tego, czy się obróci, czy nie.
Czyli prosto mówiąc, robimy mu miejsce i nie dotykając samego dziecka i nie kręcąc.
Tak, my nie obracamy, nie kręcimy dzieckiem, zupełnie nie.
Mhm.
Oczywiście pracujemy na macicy, ale to nie jest kręcenie maluchem w. To dziecko podejmuje decyzję, czy się obróci, czy się nie obróci.